Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień w 7 minut. Taki rozliczeniowy z ostatniej sesji i tego, co się działo, bo już od weekendu, od niedzieli zaczynamy filmiki typowo kampanijne, typowo wyborcze. Gwoli przypomnienia, ten film mój ukazał się 29 stycznia tego roku. Czy można odwołać starostę? Zawsze. Ten filmik ukazał się 3 dni później, 2 dni później, gdzie samorządowcy wzywają radnych do podjęcia działań i napisania wniosku o odwołanie starosty z takich czy innych powodów. No i złożyli. Złożyli 1 marca. Potrzebowali na to cały miesiąc, żeby spłodzić coś takiego. A ten wniosek po lewej stronie, czysty, bez podpisów, zresztą nieważne, tak wygląda. I co zrobiła władza powiatowa? Odpowiedziała im, że ten wniosek jest słaby, nierzetelny, no nie wiem, generalnie nie odnosili się do samego uzasadnienia jako tako, ale najważniejsze jest na końcu. Reasumując, wniosek o zwołanie sesji, o którym mowa na wstępie, zostaje pozostawiony bez nadania dalszego biegu. Przewodniczący Rady Henryk Budzyła. No, rewelacja, ręce opadają. Ja już pomijam, po co w tym wniosku takie stwierdzenie, żeby zaprosić przedstawicieli trzech stowarzyszeń. Społeczno-gospodarcze Ziemi Gospodarczej, Ponad Podziałami i Dobry Region. Po co? Ja się pytam, po co? Co te stowarzyszenia miały wnieść do debaty na sesji nadzwyczajnej? To powinno być krótko i na temat. Wniosek o sesję nadzwyczajną w celu odwołania starosty. Dlaczego? No, teraz wymyślam, bo go nie lubimy, bo go nie chcemy. Ustawa mówi wyraźnie, że odwołanie następuje na wniosek. Dlaczego uzasadniony? Bo nie spełnił naszych oczekiwań, bo i dziękuję. Resztę załatwiamy na sesji. Jak mówiłem, może ta sesja się odbędzie. Może złożą kolejny wniosek. Nie wiem, kto im go tego pisał, ale podejrzewam kto. Widocznie nie miał czasu.
I teraz już na etapie składania tego wniosku należałoby się zastanowić, co to będzie grane. Będzie dopuszczony do głosu tylko wnioskodawca, który to uzasadni, a potem prawdopodobnie padnie wniosek o zamknięcie dyskusji 9 do 8 i pozamiatane. To chyba ważne, kto i jak będzie go przedstawiał. No bo napisać można książkę. Miesiąc czasu. Ręce opadają. Taką mamy opozycję w powiecie. Mocną, stanowczą, z inicjatywą i szybko działającą. Pożal się Boże. No ale dobra, będę czekał na tą sesję, może się do wyborów odbędzie. A teraz z innej beczki, tu był powiat, teraz miasto. Drodzy Państwo, rozliczenie kosztów dotacji celowej dla Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. Z tak zwanego korkowego na profilaktykę antyalkoholową przeznaczono 220 tysięcy złotych. Ta tabelka mnie poraża. Poraża. Zobaczcie, gdzie są puste miejsca. W miesiącu sierpniu nie było żadnych zajęć, ale z korkowego zapłaciliśmy za wodę i ścieki, zapłaciliśmy za gaz, zapłaciliśmy za ochronę obiektu, zapłaciliśmy co miesiąc, co roku 49 zł 20 groszy za internet, ale zajęć nie było. Mnie bardziej porażają te dwie rubryki. Wynagrodzenie osobowe pochodne 55 tysięcy i 108 tysięcy prowadzenie zajęć. Najczęściej na umowę zlecenie. To tak postawię taką tezę, że te korkowe służyło załataniu dziury budżetowej Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. I niech mnie ktoś przekona inaczej. Niech mnie ktoś przekona inaczej. To mam rozumieć, że internetu w CKE nie ma. Musieliśmy im dać pieniądze, żeby opłacili internet przez cały rok, tak? No nie wiem. Może ja jestem i faktycznie nawiedzony, może ja się czepiam. Ale to jest dla mnie dokument prawdziwy. Nie nazwę go fikcją. Ktoś go sporządził po wielu próbach i zostało mi to przedstawione jako radnemu członkowi komisji rewizyjnej. Rzetelnie, transparentnie, jawnie. No i co mam wam powiedzieć? Mam wam powiedzieć, że mam przechodzić koło takich zdarzeń obojętnie? Że mam się czepiać tylko powiatu? Że w mieście jest wszystko dobrze?
Nie jest dobrze. I podejrzewam, że gdyby opozycyjni radni byli, chociaż jeden z nich był na tyle odważny i skuteczny i robił to, co ja robię w mieście i pokazał, kto organizuje te eventy wyborcze, kto organizuje w powiecie dla kandydata te imprezy, kto za to płaci, gdzie są faktury. No ja już się nie będę czepiał balu charytatywnego, tych imprez na Placu Wolności, bo zrobią ze mnie wroga kandydatki Bury na burmistrza. Ale to się kupy nie trzyma. U jednego kandydata i u drugiego. Ja się nie będę czepiał kandydata Szyszlaka i kandydata Borkowskiego, bo oni o pieniądzach nie decydują. Tak jak powiedziałem na sesji. Dajcie mi 50 tysięcy publicznych pieniędzy na kampanię. To ja będę radnym. I wybiorą mi ludzie. Nie wiem, ja im kupię największego torta w historii samorządu. Zrobię im imprezę. Nie wiem, wydam naprawdę dobrze te pieniądze na kampanię. A oni szastają pieniądzem publicznym na prawo, na lewo. 15 i 19 też nam zarzucono, przyduszona komisja za zgodą Rady pójdzie chociaż troszeczkę zajrzeć w dokumenty spółki Investpark i spółki Bosir. Ktoś powie, że wyborczo. No nie wyborczo, ale ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby w kampanii kursowało, że to Jonko zamknął Scholar, ile żeśmy na tym stracili. Tylko że zapomniał jeden z drugim, że przez kilka kadencji żaden radny nie mógł tam wejść na kontrolę. Dopiero ja, będąc przewodniczącym komisji rewizyjnej, mogłem wam i nie tylko wam pokazać, jak wygląda ten budynek od środka. Wyglądał źle. I tą umowę trzeba było rozwiązać z takich czy innych powodów. No ale, no i niespodzianka mnie spotkała. Byłem miesiąc temu na rozprawie wezwany jako świadek w sprawie miasto kontra spółka Scholar w likwidacji i miasto z własnej inicjatywy występuje o ugodę. No, nie rozumiem. Ale jak się dowiedziałem, że panna Anna Koć, która też była na tej rozprawie, jest kandydatką do powiatu z ostatniego miejsca w komitecie wyborczym wyborców Emilii Bury, to ręce mi opadły. Jak zobaczyłem w komitecie wyborczym Emilii Bury wyborców na ostatnim miejscu Henryka Lipnickiego, zasłużonego dla miasta Białogard, to ręce mi opadły.
Ale do tematu wrócimy. Ja będę wtedy dopiero się musiał wam wytłumaczyć, co zrobiłem, co próbowałem robić i wam, drodzy państwo, to pokażę. Bo nie wszyscy się interesowali przez 5 lat tym, co się dzieje w samorządzie. Dopiero teraz się interesują. Dopiero teraz zgłębiają tajniki, kto jest zły, kto jest dobry. Tylko mnie się atakuje, bo ja mówię o tym głośno. Ale takich radnych, którzy przesiedzieli 5 lat, nic nie zaproponowali, zapytajcie ich, co zrobili. Zapytajcie inne kluby, grupy radnych, pojedynczych radnych, ile złożyli projektów uchwał i czy takie projekty przeszły. Co zrobili przez 5 lat? A oni prawie wszyscy są na listach. Wybranie, ja traktuję wybór i start w wyborach jako sprawdzian. Czy wy, którzy zaufaliście mi 5 lat temu, dacie mi dobry stopień za te 5 lat? Czy to będzie stopień zły, czyli nie zostanę radnym i nie uzyskam waszego poparcia, będzie mi z tego powodu przykro, ale to będzie moja wina, bo widocznie źle to przepracowałem. Ale lepiej, gorzej, ale przepracowałem. Ale jeżeli mnie wybierzecie, to zapewniam was, że przez następne 5 lat w ogóle się nie zmienię. I wtedy naprawdę to będzie prawdopodobnie moja, deklaruję, ostatnia kadencja. I to mówię publicznie, bo już będę po prostu za stary. I uważam, że ten sprawdzian mi się należy. Może go nie zdam, ale te 5 lat następne przepracuję jeszcze bardziej uczciwiej dla was, dla Rady Miasta, dla finansów miasta, dla rzetelności dialogu, który obiecywałem wam w poprzedniej kampanii. I ja to robię, bo odzywam się do was, poddaję się publicznemu chłostaniu, mówię, wypowiadam swoje słowa, wylewa się na mnie hejt, mnóstwo gówienka, skaczą mi, żygają, że nie mam wykształcenia. Radny do mnie na sesji mówi bezczelnie, że ja nie mam wykształcenia. No ja czekam na te listy Collegium Humanum. Tam zobaczymy, ilu jest tych wykształconych. Po wszystkich stronach. Bo nie papier uczelni gwarantuje, że ktoś ma poukładane w głowie. Naprawdę. Można mieć wykształcenie podstawowe i być porządnym, rozsądnym, inteligentnym człowiekiem. Mnie to akurat nie zabolało, bo to nie pierwszy i nie ostatni raz. Przyglądamy się kampanii, przyglądamy się dokumentom, a ja będę drążył swoje. I wierzcie mi na słowo, po stronie powiatowej wykopałbym takie wykopaliska, że wielu by się zdziwiło. Ale dlaczego ja mam robić to za nich?
Dlaczego ja mam robić za opozycję w powiecie? Ja jestem radnym miejskim, a mam się zajmować miastem. A to, że zajmowałem się wiele lat szpitalem, byłem wzywany do prokuratur i tak dalej, i tak dalej. A ilu się pochowało ze strachu? Ilu brało za darmo <laughs> tą śmieszną dietę? No śmieszną, no, bo ona mnie koli w oczy. Trzymajcie się. Pogoda się robi. Przymrozki nocami, ale generalnie w dzień jest pięknie. Jeszcze się nasłuchacie w tych kampaniach cudów. Takich kiełbas wyborczych, takich obiecanek, łącznie, nie wiem, z wybudowaniem kosmodromów, ale nie bierzcie tego, nie łykajcie tego jak żaba mu. Naprawdę. Włączcie na te 30, 20, już 9 dni, włączcie myślenie, włączcie rozsądek. Zobaczcie te rodziny, klany, układy, które idą do wyborów. Mąż, żona, ojciec, syn, córka, teściowa. A cuda. Naprawdę cuda. I wybierajcie rozsądnie, bo następna okazja będzie za 5 lat. Ale to wyborczo w niedzielę. Zapraszam już dzisiaj. Do zobaczenia.